Halo?
Dzień dobry, czy dodzwoniłem się do zakładów Anser?
Tak?
Proszę pana, produkujecie rozcieńczalnik w takich białych butelkach?
A ja nie wiem, proszę pana, bo ja to pan się dozwonił do działu technologicznego. W jakich to jest sprzedawane, nie mam pojęcia. Mamy 300 wyrobów.
Dobrze, to przepraszam. Proszę pana, to tak czy inaczej produkujecie. Chciałbym panu powiedzieć, że na YouTubie są nagrania człowieka, który przy pomocy tego waszego wyrobu rozcieńczalnika inhaluje się, doprowadza się do sytuacji takich tragicznych, a więc
A jakie to są, jaki to jest rozcieńczalnik? Bo są przeróżne.
no, w takich białych butelkach rozcieńczalnik,
Tak, tylko nazwa tego.
ale no,
A jak się to nazywa, jak pan to znalazł? Co trzeba wpisać, żeby znaleźć tego youtubera, co się tam inhaluje tym?
proszę pana, Nitro, to jest rozcieńczalnik Nitro i trzeba wpisać Major Suchodolski albo Mleczny Człowiek i tam właśnie ten człowiek występuje i on, niech pan wpisze sobie Major Nitro albo Major inhaluje się w lesie i tak dalej, to tam zobaczy pan, ten człowiek, później go malują i tak dalej, ale wie pan, o co tu chodzi?
A? Mhm.
Tu chodzi o to, że ten wasz rozcieńczalnik nie jest na liście uzależniających substancji i ten człowiek,
No bo nie jest, nie może być, bo jest to nitro, które jest powszechnie stosowane do farb i lakierów.
no tak,
I nie tylko my to produkujemy i żadnej firmy ten wyrób, nie ta mieszanka nie jest na liście jakichś tam związków szkodliwych czy innych, no zabronionych.
uzależniających powiedzmy, no.
No, dokładnie.
Proszę pana, no i właśnie i w tym tkwi błąd, że zawsze Polak znajdzie sobie ścieżkę od tego, bo
No ale co, my na to nic nie poradzimy, bo to nie jest wymysł nasz, tylko to jest ogólne zarządzenie na całym świecie.
no tak, ale identyfikują wasz wyrób, bo te butelki, kiedy on się już tak zinhaluje i leży, albo coś tam mu wycieknie, to te butelki leżą obok niego i wszyscy widzą, o proszę, z Ansera, o proszę, zamiast malować, to on to wypił albo się inhalował. To jest...
No ale my nic na to nie poradzimy, jak Gerlach produkuje noże do chleba, a ktoś tym nożem zabije drugą osobę, no to trudno, żeby Gerlach przestał produkować noże do chleba.
A, i nie możecie na przykład napisać na butelce, że do użytku wewnętrznego, że zakazane jest.
Ale jest oczywiście napisane to i na etykiecie jest to.
Ale nie można, bo tam jest na pewno drobnym drukiem, ale nie w ogóle.
No bo etykieta ma określony wymiar i jeżeli są sprawdzane etykiety przez sanepid, który to wszystko kontroluje i nie można napisać książki na temat wyrobu i napisać wszystko, do czego nie można użyć, czy w ogóle przewidzieć, bo i tak się wszystkiego nie przewidzi, to jest raz. A druga rzecz, im więcej będzie napisane, tym mniej osób będzie to czytać.
A, to sądzi pan, że gdybyście, bo tam jest dużo miejsca pod tym, że gdybyście na przykład zapisali nie wąchamy, nie inhalujemy się, albo zakazane jest to, to debile by wtedy zaczęli, nie?
Ale tam jest napisane, tam jest to napisane.
A, jest.
Tylko że musimy napisać to w formie, które nakazuje nam prawnie urząd.
Aha.
My nie możemy sobie napisać dowolnie.
Aha. Tak, tak.
Tylko jeżeli jest zabronione wdychanie, to jest to napisane ściśle według zdanie wklejone dokładnie tak, jak każe nam urząd wkleić.
Tak, tak, tak. No to niech mi pan powie, to, bo może z tej strony go zaatakujemy. Jeżeli pan mówi, że
Ale po co ja mam go atakować z jakiejkolwiek strony?
no będzie panu przyjemnie, ja wiem.
Jest wolność na ziemi. No. Jeżeli człowiek chce się zabić, to się zabija.
No tak, ale zaraz będą mówić, o to ten Anser ze Skierniewic.
Nie, to nie, proszę pana, to może pan mówić, skoro pan ma takie myśli.
No.
Nikt inny nie będzie tego mówić. Kiedyś było zdjęcie tego pomarszczonego faceta z PiSu, jak on się tam Terlikowski nazywa, ze zdjęciem z naszą puszką z butaprenem naszej produkcji.
No. No tak, tak. Aha, aha.
Czy ktoś mówił, że Anser produkuje klej, który wdycha Terlikowski? No nie.
No jak byłem młody, to też miałem przygody z klejem trochę, wie pan.
No, wie pan.
<clears throat> Ale to tam...
Tylko kiedyś były trochę inne kleje. Kiedyś kleje zawierały toluen.
O, no dobre były, dobre.
Teraz nie mogą zawierać.
No dobre były, teraz nie. Ale to i co, sądzi pan, że tylko ja to mam takie czarne myśli, że ludzie tam...
No myślę, że tak, że tak.
Cholera, a to ja, to niech pan, dobra, już nie będę panu truł głowy, jakby pan tam weszedł i wpisał sobie w wyszukiwarkę major nawąchany albo wie pan, jakie on ma tam wizję, ja cię kręcę, dookoła poniewierają się produkty firmy Anser.
No może nie produkty firmy Anser, bo jakiś tam jeden wyrób i to przypadkowo akurat ten kupił, a innym razem kupi coś innego i będzie leżał wśród innych, z innej firmy.
No, no.
A jak pan myśli, jak długo on to może robić, kiedy padnie wreszcie to?
produktów. A skąd ja mam wiedzieć? Ja nie jestem biologiem i ja przede wszystkim nie znam stanu zdrowia tego człowieka.
A fabryka nie może...
No to trzeba się do lekarza z tym zwrócić,
No tak. A fabryka nie może...
który jeszcze go leczy.
No tak, nie leczy. A nie możecie rozcieńczyć tego w taki sposób, żeby to było słabsze trochę?
I co? I ktoś kupi ten nasz wyrób do farby i będzie rozcieńczone, nie zadziała mu tak, jak powinno zadziałać i będziemy mieli reklamację, bo jakiś jeden facet wąchał i my to rozcieńczyliśmy.
No też ma pan rację, rzeczywiście. Dla jednego gościa nie ma sensu psuć sobie marki. Dobra, dobra, przepraszam pana, a niech sobie pan tam wpisze, ale go pomalowali na zielono. <laughs> Ale się pan uśmieje.
No dobrze, ale wie pan, ja nie mam za bardzo czasu na to, żeby śledzić internet i szukać jakichś takich dziwnych zachowań ludzkich, bo ich na świecie jest mnóstwo.
Mhm. No ale w domu, no tak, w domu jak pan będzie tam po obiedzie miał chwilkę, to tak, nie tam.
No niestety, ale debili jest coraz więcej. To ja akurat mam co innego do roboty niż na YouTubie oglądanie, jak ktoś się odurza rozpuszczalnikiem organicznym.
A nie pomyślał pan teraz podczas naszej rozmowy, że może by wykorzystać tego człowieka do reklamy tego produktu?
No absolutnie.
No widzi pan.
To znowu się odezwie jakiś człowiek, który powie, to wy zachęcacie ludzi, żeby się truli waszym produktem?
No tak. Kurde, ani go kijem, ani go pałką, jakby nie było.
Nie, po prostu no widocznie pan ma dużo czasu, że sobie tam siedzi, ogląda i takimi sprawami się przejmuje, ale ludzkość naprawdę się nie przejmuje takimi sprawami. To panu gwarantuję. A że jest coraz więcej idiotów, no to trudno.
Dobrze. Dobrze, bo ja mam jeszcze zadzwonić do kurii, proszę pana, bo jak on się tak zinhaluje, to później obwiesza się obrazkami.
A co ma kuria do tego?
Bo jak on się tak zinhaluje, to mówi, że rozmawia z Bogiem. Rozumie pan?
No i co?
No ja muszę zadzwonić do kurii, że człowiek rozmawia z Bogiem.
No ale po co?
No po tym produkcie.
No ale po co dzwonić do kurii i zawracać kolejnej osobie głowę? Jak rozmawia i tak twierdzi, takich co twierdzili, że rozmawiają z Bogiem, były setki, a jak nie tysiące. Co bo niektórzy wręcz twierdzili, że są Jezusami, którzy zeszli na ziemię.
Ale po rozcieńczalniku?
A ja nie wiem, po czym oni to mówili. Może i po rozcieńczalniku.
<laughs> Dobra, dziękuję, nie przeszkadzam panu. Miło się z panem rozmawiało. Dziękuję serdecznie. Dobrego dnia.
Wzajemnie.